Premierowa porażka lidera, emocjonujący finisz w stolicy, efektowne bramki w Olsztynie to tylko niektóre z głównych wydarzeń minionego weekendu w eWinner drugiej lidze. Zapraszamy już teraz na nasz magazyn. W trzynastej kolejce kilka meczów zapowiadało się wyjątkowo ciekawie. Przede wszystkim wizyta Kotwicy Kołobrzeg w Elblągu, czy też mecz Polonii Warszawa z G K S-em Jastrzębie. Rezerwy Zagłębia Lubin gościły w Krakowie, Górnik Polkowice mierzył się z Radunią, a Motor Lublin rywalizował z Siarką Tarnobrzeg. Trudne zadania czekały także zespoły Hutnika Kraków, Pogoni Siedlce, jak również rezerw Lecha i Śląska. Zanim jednak przejdziemy do wydarzeń trzynastej kolejki, to w środku tygodnia nadrabiano zaległości z inauguracyjnej serii gier. W starciu o pozycję wicelidera Polonia Warszawa podejmowała K K S Kalisz. Pierwsza akcja gospodarzy na zamknięcie pierwszego kwadransa. Miękko w pole karne dorzucił Marciniec, a po strzale głową Fidziukiewicza kapitalnie w bramce wyciągnął się Krakowiak. Cztery minuty później kolejne natarcie czarnych koszul. Tym razem po zagraniu Fadeckiego tor lotu piłki zmienił Kasjan Lipkowski i futbolówka wylądowała w siatce. W pierwszej części jeszcze jedną okazję mieli gospodarze, jednak obok słupka uderzył Kluska. Znacznie więcej działo się po zmianie stron. W strugach deszczu do dalszej ofensywy przystąpili gospodarze. W pięćdziesiątej minucie szybki wypad Polonii, który finalnie mocnym strzałem wykańcza Łukasz Piątek i w taki sposób mamy już dwa do zera. Chwilę później poloniści mogli dobić swojego rywala, ale najpierw zbyt mocno uderzył Fidziukiewicz, a następnie okazję na dublet zmarnował Piątek. Po chwili przenosimy się na drugą stronę, gdzie po dograniu wzdłuż bramki Giela nieoczekiwanie błąd popełnia Eryk Mikołajewski, pakując futbolówkę do własnej bramki. Zamiast trzy do zera zrobiło się więc dwa do jednego, co zdecydowanie napędziło gości z Kalisza do dalszych ataków. W sześćdziesiątej ósmej minucie na drodze do szczęścia po próbie Kenji stanął słupek, a kilkanaście minut później w polu karnym nieprzepisowo Putnę zatrzymał Grudniewski i arbiter wskazał na jedenasty metr. Pewnym wykonawcą rzutu karnego okazał się Nestor Gordillo, dzięki czemu K K S-iacy zdołali odrobić dwubramkową stratę. W osiemdziesiątej ósmej minucie mogło być nawet trzy do dwóch dla K K S-u, jednak w tym przypadku piłka minimalnie minęła słupek. Kilkadziesiąt sekund później to Polonia zadała ostateczny cios, a bohaterem gospodarzy został Marcin Kluska. Ogromna i zasłużona radość czarnych koszul, które wygrały trzy do dwóch i przed weekendowym graniem wskoczyły na drugie miejsce w ligowej tabeli. Trzynastą serię zmagań zaczynamy od wizyty w Krakowie, gdzie Garbarnia podejmowała rezerwy Zagłębia. Pierwsi atakują goście. Po tym strzale Michała Bogacza bramkarza Garbarni próbował zaskoczyć Mateusz Chmarek. Gospodarze szukali swoich szans, ale to Miedziowi nadają ton. Kolejna okazja Mateusza Chmarka, ale tym razem piłka odbija się od słupka. W Krakowie bez bramek, ale emocji od początku nie brakuje. To z kolei odpowiedź Garbarni. Po tym rzucie rożnym i zamieszaniu podbramkowym niewiele zabrakło, by drogę do bramki gości znalazła piłka po strzale Jakuba Banacha. Dobrze interweniuje jednak Szymon Weirauch, a to już końcówka pierwszej połowy. Kolejna akcja ofensywna Zagłębia i po raz kolejny Chmarek. Tym razem jednak pomocnik Miedziowych nie trafia czysto w piłkę i gospodarze mogą odetchnąć z ulgą.
Do przerwy w Krakowie bez bramek, ale emocji nie brakuje. W drugiej odsłonie Miedziowi pod względem skuteczności już się poprawili. Dośrodkowanie Michała Bogacza i Chmarek efektownym szczupakiem posyła piłkę do siatki. jeden do zera dla rezerw Zagłębia Lubin. Miejscowi jednak nie rezygnują ze zmiany wyniku. To najlepsza okazja dla gospodarzy. Na strzał decyduje się Wojciech Słomka, ale Weihrauch nie daje się zaskoczyć. Zagłębie nie daje odebrać sobie prowadzenia i wygrywa po raz siódmy w tym sezonie. Dla Garbarni to druga domowa porażka. Teraz jesteśmy we Wrocławiu, gdzie na mecz z rezerwami Śląska zawitała rewelacja obecnych rozgrywek Znicz Pruszków. Pierwszy sygnał do ataku dali jednak miejscowi, a konkretnie Sebastian Bergier. To już pierwsza groźna akcja gości. Kilka wymienionych podań, dośrodkowanie Pawła Moskwika i w idealnej sytuacji pudłuje Maciej Firlej. Mija kilkadziesiąt sekund i znowu groźnie pod bramką gospodarzy, tym razem pudłuje Tymon Proczek. To druga połowa spotkania. Dobre dośrodkowanie, ale po raz kolejny minimalnie niecelnie Proczek. Odpowiedź gospodarzy, Miłosz Kurowski próbował chyba dośrodkować w tej sytuacji, ale wyszedł centrostrzał, który zaskoczył bramkarza gości i Śląsk prowadzi jeden do zera. Ale goście nie rezygnują. Indywidualny rajd Shumy Nagamatsu zwiastował kolejne próby. To kolejna okazja. Japończyk wykazuje się dużym sprytem i na niespełna pół godziny przed końcem spotkania doprowadza do remisu. Goście nie zamierzają się zatrzymywać. Tym razem Nagamatsu w roli asystenta, a zimną krwią w polu karnym popisuje się Mateusz Cegiełka. Znicz prowadzi we Wrocławiu dwa do jednego. Goście przeważają i przynosi to kolejny efekt. Precyzyjnym uderzeniem przy słupku popisuje się w tej sytuacji Krystian Pomorski i Znicz prowadzi już różnicą dwóch goli. Taki wynik utrzymał się do samego końca, chociaż goście mieli jeszcze sytuację, by wynik podwyższyć. Ostatecznie trzy punkty pojechały na Mazowsze. Na gorący teren do Elbląga zawitał tymczasem rewelacyjny Beniaminek Kotwica Kołobrzeg, która w tym sezonie jeszcze nie przegrała meczu. Spotkanie lepiej rozpoczęli goście, ale z tym strzałem Michała Cywińskiego Andrzej Witan bez problemu sobie poradził. A to dwudziesta szósta minuta meczu, jedna z pierwszych prób gospodarzy, akcja lewą stroną i tak niefortunnie interweniuje Damian Kostkowski, że piłka wpada do bramki Kotwicy. jeden do zera dla Olimpii. Kolejna akcja miejscowych, którzy chcą pójść za ciosem. Tym razem z dystansu próbuje Jan Sienkiewicz, ale na posterunku był Oskar Pogorzelec. Do przerwy wynik nie uległ zmianie, a druga połowa rozpoczyna się fantastycznie dla miejscowych. Indywidualna próba Dawida Wojtyry, który uderza w kierunku dalszego słupka i miejscowi mogą się radować z drugiego gola. czterdziesta siódma minuta i Olimpia coraz bliższa sprawienia niespodzianki. A to kolejna próba miejscowych, tym razem zagrywał Sienkiewicz, a efektownie złożył się do strzału Aaron Stasiak. Goście starają się odgryźć. osiemdziesiąta pierwsza minuta spotkania, błąd defensorów Olimpii i przed doskonałą szansą na zdobycie kontaktowej bramki staje Grzegorz Goncerz, ale doświadczony napastnik nie pokonuje Witana i pierwsza porażka Kotwicy w tym sezonie staje się faktem.
W Siedlcach spotkały się dwie drużyny z przeciwległych rejonów tabeli. Pierwsza zaatakowała faworyzowana Wisła, ale w tej sytuacji Dominik Banach nie trafił nawet w światło bramki. Gospodarze starali się odpowiedzieć, ale to goście byli bliżsi gola. trzydziesta pierwsza minuta, daleka piłka w kierunku Adriana Paluchowskiego i niemal w ostatniej chwili uratował miejscowych bramkarz Maciej Kikolski. Bez bramek w Siedlcach jak na razie, ale remis ze wskazaniem na gości. A to akcja Pogoni. Lewa strona, ostre dośrodkowanie Krystiana Misia, piłkę do siatki kieruje Kamil Włodyka i jeden do zera dla Pogoni. Takim wynikiem kończy się też pierwsza połowa tego spotkania. To już druga część rywalizacji, ponownie miejscowi w ataku. Cezary Demianiuk przy bliższym słupku, ale na posterunku w tej sytuacji bramkarz gości Albert Posiadała. Wisła nie rezygnuje jednak z gry o zmianę rezultatu. Na prawej stronie piłkę dostaje Agwan Papikian. Wydawało się w pierwszym momencie niedokładne podanie, kończy się jednak golem Adriana Paluchowskiego. Na niespełna kwadrans przed końcem spotkania mamy zatem w Siedlcach remis. Goście mogli jednak opuszczać Siedlce bez punktu, a w samej końcówce w dogodnej okazji dla miejscowych pomylił się Krystian Miś. Pogoń Wisła jeden do jednego. Do Olsztyna zawitały rezerwy Lecha Poznań. Gospodarze liczyli na podtrzymanie serii meczów bez porażki, ale Lech wystawił do gry bardzo mocny skład, między innymi z Maksymilianem Pingotem czy też Mateuszem Żukowskim. Goście pierwsi zaatakowali, ale groźniej z czasem było pod bramką Lecha. Bardzo czujnie jednak w tej sytuacji zachował się Krzysztof Bąkowski, a dobitka Bartosza Florka była już niecelna. To czterdziesta minuta tego spotkania, strzał z ostrego kąta oddaje Mateusz Maćkowiak i tym razem golkiper Lecha nie ma nic do powiedzenia. Stomil Olsztyn wychodzi na prowadzenie. Po pierwszej połowie jeden do zera, a to druga odsłona tego spotkania. W pięćdziesiątej piątej minucie po niezłej akcji gospodarzy z bliska główkuje Karol Żwir, ale piłka przelatuje tuż obok bramki. dziesięć minut później goście doprowadzają do wyrównania. Strzał z blisko trzydziestu metrów oddaje Filip Wilak, piłka trafiła jeszcze w słupek, a następnie odbiła się od pleców Jakuba Mądrzyka i mamy remis w Olsztynie. To jednak nie koniec emocji w tym spotkaniu. To kolejna akcja miejscowych i tym razem Piotr Kurbiel, który niewiele wcześniej pojawił się na boisku, wykorzystuje nieporozumienie defensorów i wpisuje się na listę strzelców. dwa jeden dla Stomilu. W osiemdziesiątej minucie ręką w polu karnym zagrał Lukas Kuban i chwilę później rzut karny na bramkę zamienia Tomasz Cywka. Remis w Olsztynie, a to jeszcze nie koniec emocji. W doliczonym czasie gry ponownie Piotr Kurbiel mógł wpisać się na listę strzelców, ale ostatecznie gości ratuje Adrian Laskowski i ciekawe spotkanie w Olsztynie kończy się remisem. Wielki ciężar gatunkowy towarzyszył spotkaniu w Lublinie. Zarówno Motor, jak i Siarka Tarnobrzeg potrzebowały punktów jak tlenu. Lepiej w mecz weszli goście, ale w tej sytuacji bezbłędny był Łukasz Budziłek. To już akcja po drugiej stronie i w głównej roli Piotr Pietryga, golkiper Siarki. Bardzo groźnie główkował w tej sytuacji Jakub Szuta. szesnasta minuta spotkania i ponownie miejscowi. Piłkę na dziewiętnastym metrze otrzymuje Wojciech Rejman, ale instynktownie broni bramkarz Siarki Tarnobrzeg.
Na strzał z dystansu decyduje się Łukasz Hrniczara, po raz kolejny w głównej roli bramkarz. zero do zera po pierwszej połowie, ale spotkanie może się podobać. To już siedemdziesiąta druga minuta, za to przewinienie i w konsekwencji za drugą żółtą kartkę z boiska zostaje usunięty Sebastian Rudol. Goście momentalnie chcą ten fakt wykorzystać, ale po tym rzucie rożnym trafiają w poprzeczkę. Nadal więc bez bramek w Lublinie, ale emocje coraz większe, zwłaszcza pod bramką gospodarzy. Kolejna akcja po stałym fragmencie gry i ponownie miejscowi nie tracą bramki jedynie dzięki poprzeczce. Tym razem bardzo blisko gola był Iwan Agudo. Emocjonujące widowisko w Lublinie, ale ostatecznie kończy się ono bez bramek. Dwie drużyny, które mają swoje ambicje i chciały jak najszybciej dołączyć do grona ekip walczących o baraże, spotkały się w Polkowicach. Miejscowy Górnik podejmował Radunię Stężyca, która w pierwszych fragmentach miała więcej z gry. To dwudziesta ósma minuta spotkania. Za ten faul i drugą żółtą kartkę otrzymaną w krótkim odstępie czasu boisko musi opuścić Damian Makuch. Spore osłabienie dla gospodarzy, ale miejscowi starają się grać swoje. W tej sytuacji Abdallah Chavez zagrywa do Karola Fryzowicza, ale ten w dogodnej sytuacji pudłuje. A to już druga odsłona tego spotkania. Idealne dośrodkowanie z lewej strony boiska Wojciecha Jakubika i myli się Wojciech Łuczak. Bez bramek w Polkowicach, ale grający z przewagą jednego zawodnika goście coraz groźniejsi. Teraz dośrodkowanie z prawej strony i idealnie przymierzył Tomasz Dejewski. Na posterunku jednak bramkarz Górnika Polkowice Marcin Furtak. Radunia jest jednak coraz groźniejsza. To osiemdziesiąta dziewiąta minuta tego spotkania. Dośrodkowuje z rzutu wolnego Wojciech Łuczak, a Jakub Letniowski umieszcza piłkę w siatce. Radunia zdobywa bramkę, która jak się okazuje ostatecznie daje trzy punkty gościom. Ekipa ze Stężycy w tabeli zrównuje się punktami z Górnikiem Polkowice. Dwie ekipy z dużymi ambicjami spotkały się w stolicy. Polonia kontra G K S Jastrzębie. Lepiej rozpoczęli ten mecz miejscowi, którzy już w pierwszym kwadransie sprawdzili dyspozycję Grzegorza Drasika. To dwudziesta minuta tego spotkania, rzut rożny dla Polonii i dobrze znalazł się w polu karnym gości Michał Fidziukiewicz. Główkuje jednak niecelnie. To już kolejna próba Polonii, tym razem w bardzo dobrej sytuacji znajduje się Marcin Kluska, ale po interwencji Dominika Kulawiaka piłka opuszcza boisko. Do przerwy w stolicy zatem bez bramek, ale to kibice gospodarzy z większymi nadziejami mogli wyczekiwać drugiej połowy. pięćdziesiąta trzecia minuta i dośrodkowanie z rzutu rożnego. Najpierw po uderzeniu Fidziukiewicza poprzeczka, później jeszcze bliski szczęścia był Michał Grudniewski. Bramka Jastrzębia jednak jak zaczarowana pozostaje niezdobyta. To już ostatni kwadrans tego spotkania. Ataki miejscowych nie ustają. Ponownie w dobrej sytuacji Fidziukiewicz, ale cały czas bez efektu bramkowego. A to osiemdziesiąta czwarta minuta spotkania. Podanie z prawej strony pod bramkę gospodarzy i Daniel Stanclik daje prowadzenie gościom. Niespodziewany wynik w Warszawie, bo w tym momencie to G K S Jastrzębie jest bliżej sukcesu. Gospodarze nie dają jednak za wygraną. Tutaj efektowny strzał Bartosza Biedrzyckiego, ale na posterunku cały czas Drazik. A to już przedostatnia minuta podstawowego czasu gry. Dośrodkowanie Fidziukiewicza i ledwo co wprowadzony na boisko Krystian Pieczara wyrównuje stan meczu jeden do jednego i ostatecznie podziałem punktów kończy się spotkanie w Warszawie.
Na zakończenie trzynastej serii spotkań K K S Kalisz zmierzył się z Hutnikiem Kraków. Goście walczą o wydostanie się ze strefy spadkowej, ale faworytem tego spotkania byli gospodarze. To siedemnasta minuta meczu, efektowne zagranie piętą Michała Boreckiego, ale niecelnie uderza w tej sytuacji Bartłomiej Putno. Odpowiedź Hutnika niemal natychmiastowa. Po tej trójkowej akcji bliski zdobycia bramki był Sebastian Jacak, ale ostatecznie bramkarz miejscowych Maciej Krakowiak był górą. To kolejna kontra gości, tym razem pojedynek z golkiperem przegrywa Krzysztof Świątek, ale riposta miejscowych błyskawiczna. Po wycofaniu piłki przez Mateusza Wysokińskiego płaskim strzałem Bartłomiej Putno umieszcza piłkę w siatce rywali. Druga połowa rozpoczęła się od mocnego i celnego uderzenia Adriana Łuszkiewicza z rzutu wolnego, ale na posterunku był Krzysztof Szewczyk. Hutnicy starali się grać coraz odważniej, ale popełniali proste błędy. Ten wykorzystali bezlitośnie miejscowi. Po zamieszaniu w polu karnym rywali i sprytnym zachowaniu Bartłomieja Putno ostatni dotknął piłki obrońca Hutnika Michał Zięba. K K S prowadzi dwa do zera, ale nadal atakuje. W tej sytuacji w poprzeczkę uderza Jakub Wilczyński. Dobitka również nie była skuteczna. Teraz w idealnej sytuacji znajduje się Krzysztof Świątek, ale ponownie w tym meczu górą bramkarz zespołu z Kalisza. Goście jednak nie rezygnują z walki o zmianę wyniku. To osiemdziesiąta minuta meczu. Dośrodkowanie na dalszym słupku zamyka Mark Asinior. Przy tej próbie Krakowiak jest jeszcze górą, ale wobec dobitki Patryka Serafina jest bezradny. Hutnik zdobywa bramkę, jak się okazuje honorową, bo wynik nie ulega już zmianie. Czas na podsumowanie tej serii. trzynasta kolejka okazała się pechowa dla Kotwicy, która w Elblągu nie powiększyła swojego dorobku punktowego. Remisem zakończyło się spotkanie Polonii Warszawa z G K S-em Jastrzębie. Cenne zwycięstwa zanotowały drużyny rezerw Zagłębia Lubin, Raduni Stężyca, K K S-u Kalisz i Znicza Pruszków. W tabeli liderem nadal jest Kotwica, druga jest Polonia. Grupę pościgową za tym duetem otwiera inny zespół z Mazowsza, Znicz Pruszków. Różnice w tabeli są jednak tak małe, że nawet ósmy w tabeli G K S Jastrzębie po następnej serii spotkań może znaleźć się na podium. W strefie spadkowej rezerwy Lecha Poznań, Pogoń Siedlce, Motor Lublin oraz zamykający stawkę Hutnik Kraków. Także tutaj jednak ścisk bardzo duży. W klasyfikacji strzelców na czele dwóch zawodników, Maciej Firlej ze Znicza Pruszków i Krzysztof Świątek z Hutnika Kraków. Obaj mają dziesięć trafień i o trzy bramki wyprzedzają kolejnych w klasyfikacji Michała Fidziukiewicza i Nestora Gordillo. A już w weekend czternasta seria spotkań. Do Jastrzębia zawita Znicz Pruszków. We Wronkach zmierzą się rezerwy ekstraklasowych klubów. Polonia Warszawa w rywalizacji dwóch wielkich firm zagra z kolei z Garbarnią Kraków. Kotwica Kołobrzeg rehabilitacji poszuka natomiast w spotkaniu z Górnikiem Polkowice. Zapraszamy na stadiony i na nasz kolejny magazyn.